Siemka, widzowie, dzisiaj zjemy cały ten świat. I gramy oczywiście w Robloxa. No widzowie, znalazłem taki fajny pokoik, to jest chyba gaming room. Musiałem wybić szybę, żeby tu się jakoś dostać. O. Widzowie, każda łapka w górę to plus 1, 1% mojego wzrostu. Patrzcie, ja będę rósł. Patrzcie. Powiększę się. O, powiększyłem się. Mam już 10%. Pyk, pyk. Nie mogę okna. <laughs> Czemu okna nie mogę? Jakoś rozbić mogłem. O, patrzcie. Pum. Co jest? Nie mogę. A, nie. Ej, znikło. Czekajcie. Pyk. Działa? No nie, nie działa. Dobra, idziemy zjadać świat, widzowie. Cały świat, całą tą mapę zjemy dzisiaj. <laughs> Jaki mały kawałek. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Jest tu coś jeszcze pysznego? Może drzewo? Ej, mi to bardziej przypomina czekoladę. Jemy czekoladę, widzowie. O, co to jest? Pieniążek. Czekolada. O, pień zjemy. O! Mogę rzucić w kogoś? Tak, mogę chyba. No, mogę. Drzewo się zawaliło. Chodź tutaj. Jaki dziwny gra. Ej! I to nie. Ej, dawajcie, robimy tak, żeby to się przewróciło. Pyk. Pyk. To się musi wywalić. Pyk. Ej, tylko mamy jeszcze 2 minuty. Pyk. Szybko nam to idzie. Musimy to rozwalać, rozwalamy to. Jeszcze dwa. Jeszcze tam musimy odpiąć. Żeby się nie trzymało. Czemu ja to zjadłem? Ja tego nie chcę jeść. O, teraz! Teraz jakoś tam na górę musimy się dostać, żeby to odczepić. Szybko na górę! Szybciutko. Jak tam wejść? Jak tam wejść na górę? Tam się nie da wejść. Czekajcie. Mam pomysł. Pomysł. O! A, co się stało? Czekajcie, mam... Wiem już jak. Czekajcie. Trzeba wejść tu. Wybić szybę. Pyk. I tam jest drabina. Tak, super. Dobra, jest okej. Mamy minutę. Szybko musimy to robić.
Pyk. Pyk. Kurczę, ja tutaj mam robić, a nie tam. Tu. Tak. Idealnie. Pyk. Nie no, mamy minutę, widzowie, my nie zdążymy. A może, chwilka. To się jeszcze trzyma. Pyk. No jak to zniszczyć? Co ja wziąłem? Czekajcie. Pyk. Jeszcze trochę. Pyk. Kurde, jeszcze trochę. No nie no, 30 sekund. Teraz. Już, już. Teraz szybko na drugą stronę. Nie no, jeszcze tu się trzyma. Kurczę, nie zdążymy. Ale może będzie jeszcze jedno do niej. Oj! Ej, tam już odpięli to. Ej, zawaliło się całe. 17, 16 sekund. Super. Dobrze, jest. <laughs> Jak się zawaliło. Dosłownie leży. 5, 4, 3, 2, 1. Nowa mapa. Nowa mapa, no. Idziemy. Uuu, co my tu mamy? Tam chcę. Wow! Co to jest? Co to? Nie wiem. Dobra, jemy to. Pyk. Pyk. Ej, ja 4 naraz wziąłem. Pyk. O, co to za kule? Nie da się ich nawet przesuwać. Nie da się. Ej, znikła. Czemu? Niebieska tu leci. <laughs> Ej, co się dzieje? Co jest? Co się działo? Co jest? O, coś miałem. Coś, ten blok zebrałem, ten, co daje te pieniądze. Dobra, jemy świat, już mamy 200. Ale już duzi jesteśmy. A byliśmy takim bambikiem. Czemu mi to do głowy wpadło? To rozwalimy. <laughs> Pyk. Oj, czekajcie. Oj, teraz. Teraz tylko to. I już. Nie tu. O, ten pieniążek, czy co to jest? Ja nie wiem, co to. No jeszcze jedno, jeszcze. Jak to zrobić? Pyk. O, teraz się rozpadło. O, dawaj, rzucimy w niego. O, minus 20 mu zabrało. I pyk. Dostał. Znowu. Zabijemy go, widzowie. Jezu, on mnie też rzuca. Zaraz zginie, Bambik. Chodź tutaj. O, piaskownica! Dostał. Pyk. Minus 20. Ile on ma życia? Normalnie nieśmiertelny jest. Chodź tutaj. Pyk. Nie trafiłem w niego. W ciebie trafię. O! <laughs> Nie trafiają. Pyk. O Jezu. Oh my god. Widzowie, nie żyję. Leżę. O. Ała, widzowie, przegrałem. Mam od nowa gram. Kurczę, teraz musimy dużo jeść. Tego nie możemy zjeść. No nie, no przyszły tu. Trzeba ich zabić. Pum. Pyk. Gincie. Zabiję was. Czemu ja im tylko minus 10 zabieram? Przedtem minus 20. Jezu, ja! Zginę! Ej, już ma żółto. Nie ma na zielonym. O! Zaraz będzie miał pomarańczowe. Dawajcie na niego wszyscy. Pyk. Czemu on to je? A. Dowódź. Puh. No nie. <laughs> Szybko na niego, na niego, na niego. Dawać. No nie mogę go trafić. Wyrywamy. Nie, mu się leczy życie. Szybko trzeba go wbić. No czemu on go nie bije? Puh, o Jezu. Ale wyleciałem. Dawajcie go. Mu się zaraz całkiem te życie odrodzi. Ej, nowa mapa. Czytywanie następnej mapy. Ej, no tam, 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 nie.
Idziemy na górę. Blox miasto. Uuu, będzie po nim. <laughs> O Jezu. Ej, niszczymy to, widzowie. Co to było? O nie, no to zaś ten. Chłopie, trzeba to zniszczyć. Pyk. No jak to zniszczyć? To jest niezniszczalne. Pyk. No tego się nie da zniszczyć. No to ja idę na górę. O Jezu, ale dostałem. O my... Uciekaj. Spadło! O Jezu, jak się zawaliło! Uciekaj, uciekaj. Ej, on się tu nie zmieści przecież. Co gdybym ciągle jadł? I bym się nie zmieścił. Rozumiecie, o co chodzi? Po prostu gdybym ciągle jadł, byłbym większy niż ta dziura i nie wiem. A, nieważne, na razie nieważne, nie jestem taki duży. Trzeba rozwalić to. O. Jak on tu wszedł? Ratunku! Jesteśmy prawie pod mapą. No, no w mapie. Ej, musimy to jakoś zawalić. Żeby to spadło i on tu nie przeszedł. Tam, o! Pu! No nie, no ja nie jestem na tyle silny. Kurczę, nie! Musimy to jakoś zawalić, żeby on tu nie przeszedł. No jakieś bambiki tu są. No nie, no! Nie, nie, nie. Rzucamy w niego, widzowie. Oh my god, oh my god, oh my... <gasps> O Jezu! Widzowie! Co to? Co to? Ile my tego już mamy? Co to? Okej. Co to za gościu? Ej, no! Co to jest? Czekajcie. Pff, dostał! Ja. Co mu jest? Co jest? Co jak on śmiesznie poleciał?
Pyk. Wow, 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 wow! No nie, no zostaw mnie! Zaś. O Jezu! <laughs> Co jest? Ta gra to jest najlepsze, co może być. Czekajcie, zrobię zrzut ekranu, bo to jest takie śmieszne. No. <laughs> O nie! Ty podniósł mnie prawie! Ty weź, ty się odsuń. Ej, jak będę blisko niego, to on mi nic nie zrobi przecież. To jest zabity. Wow! Chłopie! Ty! Bo ty zaraz mnie podniesiesz! Wow! Gdzie on idzie z tym? Jemy cały świat. Zabity znowu ktoś. O, chyba go wkurzyłem. Pyk. Chodź. O. <laughs> Nie trafiasz. <laughs> Znowu dostał. Ty, zabiłem prawie go, tamtego. O, mapa nowa. Gdzie ja? O, cukierki. Cukierki, idziemy tam do tego domku z cukierków. No i nie. Ej, co jest? Jestem w czekoladzie pływam. W czekoladzie pływam, ratunku. Ty, nie mogę wyjść. Nie mogę wyjść. Nie, pomocy! No, wyszłem. O, lizak. Tutaj jakiś... Nie, to jest lód, a tu jest lizak. O, czerwony! O nie, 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 nie. Weszłam do tej czekolady. Au! Lizaczek! Am, niam, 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 niam. Pyszny liżoczek. Wszystko jest z cukierków. No to jest jakieś ciasto. To nie jest ziemia, tylko nie wiem nawet co. Tu wszędzie są cukierki. Ale ładny ten domek. Dajcie, wybijemy szybę. Aha, tu nie ma szyby. <laughs> Dobra. Ale pyszny. Zawalimy to.
Czekajcie, stąd. Kurczę. O, fioletowe te. Mogę to wziąć. O, wziąłem, dobra. Czekajcie, o pyk. Jemy to. Super. Niech to się zawali. Czemu nie mogę tego podnieść? No nie mogę podnieść tego. Co jest? O, teraz mogę. No ale czemu? Nie mogłem. Ej, to jakiś gościu się... Nie, no to jest ten sam, co przedtem. Ej, to już mnie denerwuje. Idź stąd. Fear Show. Jak się nazywa. No nie, au! Ty mnie bijesz? Pół. Ciebie też pokonam, Bambiku. Szybko, szybko. O, na tego małego Bambika. Puh! Zaraz zginie, zaraz zginie. Szybko, szybko. Puh! No nie, no nie dostał. <laughs> Uciekła. Ucieka. <laughs> Nie zmieści się, tu jest za duży. W te drzwi się nie zmieści. Ja się zmieszczę. Chyba. O, no nie no. On oszukuje. Zrobił sobie dziurę w ścianie. Masz przejść przez drzwi. Żeby przejść, musiałbyś zresetować sobie tę wielkość. Ła, spadło na mnie coś. Pyk, no dawajcie. Musimy go zabić. Jak go zabijemy, to on będzie od zera. No jeszcze trochę, już ma na czerwonym. Pyk, teraz już ma całkiem na czerwonym. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze trochę, pu. No ostatni raz chyba. Nie, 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 nie. Wróć tu, wróć, wróć. Taki bambik cię pokona. Ała. Chodź tu, błagam, nie mu się życie nie odradza. Dostał? Nie, szybko, szybko. Bo mu się nie może życie odrodzić. Nie.
Chodź tu. Chodź. Pyk. Jeszcze dwa razy. Jeszcze dwa razy musi dostać. Jest! Jeszcze ostatni raz! Jest! Widzowie, pokonaliśmy go! Jest! No nareszcie! I na nagrodę sobie zjemy lizaczka. To patyk zjadłem od lizaczka. Teraz lizaczka. No nie jest lizaczek. Lizaczka. O, teraz lizaczka. Dziura. Zabiłem chyba największego, nie? No i tu się zmieszczę. Może nie. <laughs> O, teraz się zmieszczę. W ogóle zmieszczę się przez te drzwi? No zmieszczę, on się nie... Aha, bo to jest dziura. Ale zmieściłbym się. Jemy całą tą chatę. O, nowa mapa. Nowa mapa. Do tego domku czerwonego. Uuu. Kamyczki. Ej, w tym domku nie ma nic. Dobra, zjemy cały czerwony dach. Dach. Tu nawet nie ma schodów na górę. Nie, ja tam nie idę. <gasps> Ej. Idziemy tam. Rozwalamy to. Leśny szczyt. To mapa się nazywa. Ej, tam są jakieś schodki. Czemu to? Mam pomysł. To zawsze działa. A, nie. Nie działa nagle. Jak to potrzebuję, to to nie działa. No nie działa. Jak się rzuciło blisko siebie, to to odbijało. Zawsze. Na górę. O, po tej choince. Tu. Na te zielone coś. No nie da się tam wejść. Dziura, tak? To jest dziura? Ej, ty, tam coś jest. Kurczę, musimy się pomniejszyć. Kurczę. Czekajcie. Nie, no tam coś jest. Na pewno. Tego się nie da zniszczyć. Kurczę, o, co tu robi drabina? Jem, jem, wchodzę na górę. Co tam? No nie działa. Niszczymy to.
3 minuty zostały. Wow, spadłem. Dobra, lecimy. Musimy to zniszczyć. Mniam, mniam, mniam. Plus 12 to już daje nawet. 9, 10, o Jezu. 13! Plus 13 nam dało. Nie, no to tego nie zniszczy. To też będzie niezniszczalne. Ale choinka to się... A nie, da się. No to niszczymy, jak się da. No teraz się... Czemu? <laughs> Ale poleciało. Pyk, pyk. Zjeść trzeba. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Ciągle. Trzeba to zjeść całe, żeby to się zapadło. Mamy tylko minutę i 30 sekund. Nie zdążymy za nic. Za nic nie zdążymy. Patrzcie, ile nam tego jeszcze zostało. Spadniemy, ja o tym wiem. Jezu, Jezu. Nie, nie, no nie damy rady. Nie uda się, mamy za mało czasu. Za mało czasu jest. 50 sekund. Nie zdążymy za nic. Nie uda się. Nie damy rady. Nie uda się. Ale spróbujemy stąd coś zrzucić. Choinka powinna się nadać.
Ale się rozbiło. Co to jest? Leć. Pff. Ale ja już gigantyczny jestem. <laughs> O, choinkę wyrwałem. Leć i bum. Jedna sekunda, sekunda. Już. Nawet nie zdążyłem spaść tego. O, co to? Ej, niszczymy to. O, to jest ten Bambik. Ha, ha, ha. Teraz ja jestem duży. Ole dostał. Ej, złoty. Ten. O. Siemka, bambiki. Puh. O Jezu, 63. <laughs> No już mnie nie pokonasz raczej. Jo, dostał. No nawet mnie nie trafiasz. Dobra, dobra, odsunąć się. Pyk. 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 Rozwalamy to. Pyk. Pyk. O nie. A jak my się tam teraz dostaniemy? O je! O! O, no, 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 no. <laughs> Ej, spadło na nich to. Ale ja wysoko skaczę. Co tam? Co jest? O nie, jakiś gigant tu jest. Pyk. Kolejne schody. Schody do nieba. <laughs> Dobra, teraz to. Oj. Nikt już tu nie wejdzie. Jeżeli będzie mały. Co to jest? A, kolejne schody, no to już nie ma schodów. Pyk. Teraz to. O. O! Bum. Co to za muzyka? Rozwalamy to. Ja chcę tam przejść. Mniam, mniam, mniam. Mniam, mniam, mniam. Mniam, mniam, mniam. Jemy to, dobra widzowie, to już będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Bye bye, może w następnym odcinku też będzie Roblox. Pa, pa, bye bye.